O ty, dziadu.
Da, jest mam kula.
Co? Where's my ocular? <laughs> Co? Pozwolisz, że dojadę. Mhm. Tylko nie wiedziałem, że na górze są.
Jest tam celowany pewnie. Nice.
Już nie. Ktoś tu biega znowu pod, pod nami.
Już tak? Dobra.
Już nie.
Dobra, nice. Nie, biega.
A nie, zaskoczył.
Dobra. Wyskoczył tam. Drugi był zaraz za nim. LOL!
<laughs>
Über uns.
Nice.
A nie, lol.
O,
Tak patrzę na mapę.
ty on w ogóle? A. Dobra, nice.
Na stacji.
Nice. No jeden tu czeka już na mnie.
Mhm. A, to są zabójcy bez serca. Helka poniżej nas. O kuźwa, że
Poniżej? O, fuck.
zaskoczyłem jak jełop totalny.
<laughs>
<laughs> E, przynajmniej śmieszne. <laughs> Co to było? Ja pierdził. Fary H D R-kę mieli, kurde, no panowie tutaj na daleko są nastawieni, nie ma co.
H D R. Ja pierdzielę. Ludzie jeszcze tym grają. Ogólnie możemy B S P kupić jedno.
E, mam B S P.
O, dobra.
E, tylko gdzie lecimy, Polipka? Tu na blokach nic nie ma. Faktorka nie widzę. Tu mamy zleconko. Wyskoczysz?
Mhm.
Domek, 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 domek.
Dobra.
Weź od dołu, ja wejdę od góry. No on plecami jest do ciebie odwrócony. Nice.
Git. Dobra, po... O, jest hangar.
Hmm. Za szybko, Włodar, za szybko.
Ja wezmę jeszcze B S P.
Mhm. Tu i straż pożarna. Czy quarry bardziej.
Gość z R P G-iem.
Policyjka? Nie, sorry, snajper z bloków. Nie ma kewów.
Dobra.
O, teraz ta helka znowu by się przydała.
Ej, zniknął.
No, bo to magik jest.
Jest tam na dachu dalej. Czemu on znika z radaru? What the fuck?
Dobra, nieważne. Nie wiem, jakim cudem go nie trafiłem.
Kurde, obity jest. Dobra, leży. Dobra, leży.
Hangary są dwóch.
A, hangary, hangary, no.
Klaster. No, super.
Wybieg. Obity trochę. A to ich nalot! Myślałem, że to nasz!
No i
Pa, powalił mnie, powalił mnie nalotem, przebiegł obok mnie, nie zauważył mnie. O nie, ale teraz mnie widzi chyba. Albo nie? Nice. O!
Leż. Jezus, co to za pepeszka jest? O, ale Helka jakimś cudem przeżyła. Masz większe hitboxy od Helki.
Lotnik, lotnik. O, spadł na dół. Powalił się, no co za głąb.
Weź to zlecenie zabójstwa obok siebie.
Dobra.
I na dropie będą naszym.
Ale hajsiwo, czekaj, ja sobie jeszcze selfa wezmę.
To na bloku przed nami. W klatce.
O, to. Ten, ten sam chłop tutaj wrócił. W to samo miejsce, gdzie zginął.
No co jest?
O, no dobra.
Beka.
Poducha idę i są na faktorce.
Jest ciężarówka jeszcze na straży, tylko nie wiem, czy zdążymy. Czy olewamy.
Mm. Chyba można olać, na faktorce mamy typów.
Okej, rozumiem.
Zero ma. Kurde. Uciekł. O, nice.
Odblokowałem kosmonautę do Grava. Sztab robią przed nami. A czy ty możesz zostawić? Kurwa, specjalnie biegnę na blisko.
No.
A idź w cholerę.
<laughs> No ja właśnie specjalnie na daleko.
Kurwa.
M G se przeładowałem elegancko.
Ja myślę, że skampieni będą, kurde, okopią się.
<laughs> A jeden obok stoi.
Ta, jeden w ogóle na upenie. A idź pan w chuj. Siemano, Tomko. Jaki build na A K U? Tłumik G R U, Task Force, celownik optyczny ze względu na to, że celowniki mechaniczne są niecelne, czterdzieści naboi i Kolba Raider.
O!
Po B S P K pojadę tylko. O! Z pleców?
Jest, jest policja. Tak. Podjedziemy może tam po tą policję. O!
Tak, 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 tak.
Albo oni będą podbiegać. Jest też taka opcja.
No podbiegałem, co za głąby.
To podbiega jeden. Zero ma.
Nie, klaster. Hmm.
Kurde.
Samochód od prawej.
Jeden powalony.
Dwóch w samochodzie.
Ach, a odjeżdżają, chyba obici są.
Nie ma kewów na policyjce. Aha, lol.
Mm, pod dzięcioła, co? Tam trzech.
E. No, powiem ci, że rzeczywiście od Grava to M G to się przyjemniej gra dużo. Mimo wszystko.
Oj tak. Jeden powalony. Mm. O kurde. Bez kewa leży.
Wszystko ukradnie. Kewów nie ma na pacy.
Ach. Yy, na Boneyardzie jeszcze jest coś tam.
A, mój będzie.
Zeskoczył. Zeskoczył chyba. O, nice.
Kurwa, w końcu coś.
<laughs> Co mi powiedział? <laughs>
The fuck. No traina chodź, nie ma co.
mm, trening, trening, no.
Na trzeciej, końcu trzeciej strefy dwadzieścia typa to mało?
Mm, no, na dużo?
Nie wiem, no ja dzisiaj miałem na przykład gierkę, gierki, gdzie dwadzieścia osób to miałem na początku drugiej strefy.
Ale pewnie solo.
No.
No, solo to też inaczej. No nie wiem, no może rzeczywiście. Na czwórkach powinno być więcej, ale w sumie duo to też tak może.
Trak tutaj podjechał.
Nice.
Ło, Polak jakiś. Wyzwał. Bardzo niemiły.
A, ja go zabiłem już wcześniej. I on tam krzyczał coś tam.
Bardzo niemiły.
Mi tam krzyczał, co mam kurwa zrobić?
No, mnie kurwą nazwał.
A.
Bardzo niemiły. Bardzo niemiły człowiek.
O nie, no to takich to nie szanuję.
Nie szanujemy, nie. Nie chcemy cię w naszym składzie. Na dachu, na dachu, na czerwony, no oczywiście, ty przebiegłeś, no do mnie musi pruć, nie? No, standard, standard, tak jest, tak jest.
On dwu, więcej. O, i na mnie jeszcze.
Bez kewa. Myślisz, że to od nich jest to zagro?
Myślę, że tak.
Oh, shit. Zaraz się dowiemy chyba.
Ja mu wjeżdżam na górę. Mam nadzieję, że nie będzie wiedział cudownie, że jestem na plecach.
Dobra, dobra, ja się podnoszę.
Nie. Nie, strzelać nie umiem, ja pierdolę. Ja nie umiem strzelać, ja pierdolę, jak to zjebałem. O kur... do chuj ten graf. Nie lubię go.
Oni, oni, oni... Nie, ej, naprawdę, jest średnia ta broń.
Nie lubię go.
Ej, oni byli na dachu czy na w klatce?
Teraz tak z niego tak sfrołowałem, że szok. Nie widzieliście tego, nie widzieliście tego.
Dobra, dobra.
Tam jeden powalony był. Nie, ja to od pleców ich miałem, kurde, nie trafiłem połową pocisków.
Kur...
Jestem taką lebiegą.
O. <laughs> No bywa, bywa.
No, zwarzywiłem to tak, że szok. Ten co siedemnaście kili zakradł. O, parodia. I ja pierdzielę, że ja to tak zwarzywiłem, no. Nie przebaczę sobie tego nigdy w życiu. Boże, no po prostu no nie.
Prawa.
Mhm.
Oj.
Siedzą dalej tam na dachu, cholera.
Ej, s s są tam dalej?
Ta, sam siedzą.
Dobra. Na dropa?
No chyba tam. Tylko że tam wykupił chłop jeden.
Ale dropów.
Hmm. Biorę M G i pierdzielę to.
No, pewno. Mi się z tego przepięknie sieka dzisiaj. Takie nerfy, że uff.
No, nerfy poszły dobre.
W ogóle w O T S-ie też coś pozmieniali, a tam nie było, że...
Ale magazynki. Magazynki tylko i bardzo niedużo.
A. Kurde, no lipa, jakieś kewy by wypadało znaleźć. Cokolwiek. Kasy mamy trochę w sumie.
Na czerwonym przebiegał przez ulicę. O, tu jest.
Nice. Lutuję go.
Po prawej, po prawej, po prawej coś. Snajper.
I dach ten dalej.
Tam gdzieś przebiegł. O, tam przeskoczyli przez płotek.
Mm, no. Podjedziemy tą szkołę?
Możemy, no.
Trzeba uważać na tych z góry.
Zamknij oczy i po prostu wiesz, że ich tam nie ma. Będzie dobrze.
Dwóch chyba. Nad, nad tobą i...
Nie ma kewów? O kurde, przylepił mi! Ghost Rider! Jeden tam kewów nie miał.
A jak mieć farta, to mieć farta, no. Siemano, Gabriel.
Dobra.
Nice.
Była ciężka walka.
Głupie te termity, kurde. Nie lubię. Nie.
Termita ci przelewił, a.
Eee.
Dobra, dobra. Yy, tak próbuję sobie przypomnieć, gdzie to na B S P było widać. Chyba gdzieś po prawej jeszcze był jeden, co nie? W sensie bliżej...
Nie pamiętam.
O, kurde.
Nie mam pojęcia.
Na czujniku nic. No nie, ten budynek pewnie dalej siedzą, siusiaki. O, zeskoczył!
Pewnie tak.
Na budowę chyba. Jest jeden jeszcze na górze, też zeskoczył właśnie. Jakiś snajper do niego wali z tego dachu niebieskiego.
Po prawej, po prawej, tak, tak, tak.
Jest, skacze. Dwóch ich jest.
Jeden leży.
Sorry. I drugi ma... Drugi powalony jest. Tam na dachu. O. Podnosi się na selfie. O kurde, y, y, od strefy gdzieś.
Mhm.
Dobra, to frak wpadł. Od strefy strzela. Jest na dachu. I od lewej, od prawej jeszcze. Ja pierdzielę. Od budowy, na budowie jest. Ten dach.
Garaże, garaże.
Patrzę ci.
Leży.
Dobra, nice. I dach, dach tam strzela.
I z bloku, z bloku, tak.
Tylko ja nie mogę się wychylić, bo ta budowa mnie trzyma.
No ja jestem safe już.
O, kuźwa. Dobra, budowa siedzi na najwyższym szczeblu możliwym w strefie. Próbuję przebiec do ciebie. Dobra, biegnę.
Nie ma kewów, powalony. No, nie dobiję go.
Git, pięknie.
Dach, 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 dach.
Patrz, patrz, mi się to wychyla. Nie widzę go.
Powalony.
No jest pięknie. Dobra, czyli mamy dwa...
Muszę przeładować, poczekaj.
U. Dobra, patrzę tą budowę. Wyskoczył jeden z budowy.
Mhm.
Bez kewów. Ach, można skanować to. O kurde.
Nie ma kewów, jeden.
Powalony.
Dobity. Tam jest.
Drugi bardziej po prawej był chyba.
Leży.
A, w tym samym miejscu.
Nie, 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 nie.
Dobra, dobra. No i ostatni typ został.
No to Polacy chyba. Nie wiem, gdzie on może być.
No. <laughs>
Zrobił boom.
Gi.
Podkradzione wszystko. Wszystko ukradł. Nie no, G G, G G.
Co? Wszystko? <laughs> Tylko troszkę.
Ale gdyby nie ci w garażu, to by było szesnaście do dwudziestu i potem jeszcze trzech i yy, byłbym lepszy.
<laughs> No, tak by było.
<laughs> Nie no, G G, G G. No, ale tym M G to się tysiąc razy lepiej gra. Nie, nie ma co tego Grava w ogóle chyba ruszać.
Super, no, super.